Czas zacząć nowy sezon. Czyli trzeba ruszyć kampera, bo do mechanika będzie jechał. I takie tam. Marek wcześniej musi też zrobić coś. Jeszcze! W czasie zeszłorocznej trasy, dokładnie jak jechaliśmy nad morze, okazało się, że cieknie nam zbiornik paliwa. Nie mogliśmy tego zrobić w trasie, no bo nie było jak. Po prostu nie dotankowywaliśmy paliwa do full i to rozwiązało problem doraźnie, ale wiedzieliśmy, że będziemy musieli przed kolejną jazdą to zrobić. No i jak wracaliśmy kamperem, to okazało się, że pada nam chłodnica, więc to też mamy do wymiany. Zawsze przed wyjazdem oddajemy samochód do mechanika, żeby sprawdził te rzeczy, które wiemy, że na pewno były takie do naprawy, żeby po prostu na pewniaka jechać i nie stresować się podczas kolejnej jazdy i mamy nadzieję, że tak będzie. Resztę Wam pokaże Marek.
No i tak jak Madzia powiedziała, czas zacząć nowy sezon. Pierwsze co, biorę się za wymianę oleju, jak co roku. Ale taką rzecz dokupiłem i trzeba będzie to wymienić, no ale to trzeba będzie jechać z tym do mechanika i wymienić. Ciężko było ją znaleźć. Były różne, były na pasku zębatym, na pasku jakimś tam i były tańsze po sto parę złotych, ale oczywiście do mojego kosztowała cztery stówy. Znalazłem taką pompę, no i mówię, będę musiał podjechać z tym do mechanika, żeby mi wymienił tą pompę. Ja sobie zmienię olej, filtry, duperele. Jak to wszystko zrobimy, ogarniemy, to będziemy jechać na przegląd. Jeśli chodzi o pompę, to tak jak widać, zaczęło z niej wyciekać. Nie trzyma kompletnie, nie wiem, czy to da się... Kurde, jak tu to zrobić szerszy kąt? Moment. Chyba się nie da. A bo to jest szerszy kąt. No ale widać. Dla mnie to jest masakra. Płyn powyciekał. Jest nieciekawie, nie? Więc trzeba to porobić. To już miało być zrobione pięć sześć lat temu, ale dolewałem taki gówniany proszek. Wiem, że tego się nie robi, no ale to było awaryjnie. Awaryjnie i później co roku mówiło się, że się zrobi, że się zrobi. No i w końcu kupiłem pompę. Ona ma tu dziurę, czy co ona tu ma? Kurde. Nie, to jakiś otwór chyba jest. Jeszcze odnośnie pompy kupiłem jakąś taką lepszą, bo były tam tańsze jakieś, no ale... Znaczy chodzi, jeżeli chodzi o tą, to ciężko było w ogóle znaleźć taką dedykowaną, no bo auto ma trzydzieści pięć lat, nie? Więc <laughs> ciężko było. Mówię, były te takie na inny pasek. Dobra, już nie marudzę. Biorę się za wymianę oleju. Najpierw trzeba staruszka trochę rozgrzać, żeby olej był ciepły. Więc niech chwilę pochodzi sobie. No i zlejemy pewnie czarny syf. Ten korek nie uciekł. A! O, udało się. Ale syfologia. Ale w Kadin też taki, chociaż benzyna, nie? I mało jeżdżone, ja nie wiem. Czy filterek? Ten klucz to jest dramat. Muszę sobie jakiś lepszy sprawić kluczyk. Niby to łapie, ale to jest porażka.
Także będzie świeży olej na działkę, znaczy świeży, zużyty. Do malowania, jak to my. No, odkręcaj się. Zobaczymy, czy się uda zrobić tego kampera, czy ta, ta pompa. Boję się, że, że może być pompa nie ta, że, że jednak nie będzie pasowała. A formalnie na Allegro jest tak, że masz czternaście dni na zwrot, a tutaj pompa leży już dwa miesiące. Także może być lipa. Ani tego nie oddam. Kamper stanie u mechanika. I co? I pompę szukaj później. Także na razie jestem lekko wydygany. Dobra, lecimy. Z molibdenem. Ciekawe, czy mi zrobi mechanik tą pompę. I czy to ta pompa. Tak mnie to stresuje. No dobra, auto jako tako przygotowane. Jadę do mechanika. Oddam mechanikowi teraz auto. Zrobi mi, zobaczymy, czy zrobi, pompę wody. No i przelew zbiornika paliwa. Bo jak jechaliśmy w tamtym roku nad morze, to nie mogłem dolewać do pełna paliwa, z tego względu, że gdzieś tam wyżygiwało to paliwo na górze. Nie wiem, czy wąż ten dolotowy nie trzyma. Patrzyłem na niego, jak wchodziłem pod auto, tam są dwie opaski, taki wąż dochodzi do zbiornika. Więc musi mi to zobaczyć i pompę paliwa. Sorry, jest rano, dopiero co jedliśmy. Magda została w domu, bo kurier ma przyjechać, ma przywieźć dużą paczkę, a nie przerzuci jej przez płot, bo zawsze mówimy, niech pan przerzuci przez płot. No jak przywiezie dużą pakę, no to nie przerzuci, więc musi siedzieć w domu, a ja jadę do mechanika. Oby tylko zrobił to auto, żebyśmy mogli jechać w trasę w tym roku. Kamper podstawiony, to wjeżdżamy. No i kamper odebrany, zrobiony, wymieniona pompa, e, pompa wody, która po prostu już wyzionęła ducha. Do tego musiałem dokupić taką rurę dolotową do pompy wody, która po prostu też przerdzewiała. Kamper ma trzydzieści pięć lat, więc e, to to zrobił mi mechanik, więc to nie, nie było takim aż problemem. Wymienił po wymienił części, które mu kupiłem. Spoko, zajebiście, fajnie. E, ale zbiornik. Ze zbiornikiem był problem, który nam przelewał górą i w ogóle. Tam gdzieś się zrobiła dziura, a oprócz tego miał pełno dziur. Zbiornik, dlatego że ja nie myśląc, jak robiłem tu w podłodze akumulatory i takie inne duperele, przykręcałem sobie kątowniki, nie wiedziałem, że ta blacha w podłodze jest tak cienka, że przebije, wkręci się w zbiornik. Więc dałem dupy. No i było trochę dziur do spawania w zbiorniku. No dobra, zrobił zbiornik, zrobił to. Także kamper no, sprawny, jeździ. Teraz trzeba go przyszykować i jechać na przegląd.
No i potem zobaczymy, co dalej.
Czas na przegląd. Zawsze nas to stresuje, bo kamper jest nieco wiekowy. Za kilka dni kończy trzydzieści cztery lata, więc trochę już ma. Trochę zrobiliśmy, nie wiem czy Marek mówił, pokazywał czy co.
No pokazywałem.
E, więc kamper był u mechanika kilka dni temu. Mamy nadzieję, że teraz wszystko na przeglądzie wyjdzie gites i bez stresu możemy jechać. Wszystkie usterki, które nam wystąpiły w poprzednim sezonie, zostały, mamy nadzieję, skutecznie usunięte. Także jedziemy. Dzień dobry. To będzie zlepek kilku tygodni, jak nie gdzieś dwóch miesięcy z naszego życia, bo mało nagrywamy. Szykujemy się do podróży i już myśleliśmy, że możemy się spokojnie pakować. Fajnie sprężyliśmy się z pracą, żeby móc pojechać na działkę wcześniej. Kamper zrobiony, przegląd przeszedł, także wydawało się, że już wszystko będzie git, a tu nagle nam stanął Caddy, Caddy i niestety myśleliśmy, że to jest tylko drobna usterka. Kamper, Caddy został odholowany i stał u mechanika kilka dni, zanim zdiagnozowano problem. Okazało się, że padła nam skrzynia biegów, więc naprawa jest nie dość, że nieco trudniejsza, bo trzeba tą skrzynię było załatwić. Dziękujemy naszemu widzowi, który akurat zajmuje się skrzyniami biegów. No i niestety naprawa była strasznie droga. Także od pewnego czasu wszystko nam się sypie, co może się psuć, to się psuje i tak jakoś źle się zaczyna ten sezon, ale zeszły sezon też się zaczynał źle, a potem było fajnie, także liczymy, że jak teraz odrobimy się z tych wszystkich e, przykrych rzeczy, to później już będzie lepiej.
I tak wygląda Caddy. A tu moja skrzynia. Także w rozsypce. Także Caddy się robi. Tak rozwalona skrzynia. No i wreszcie, nareszcie go mamy. Wrócił do nas Cadillac prawie po trzech tygodniach. No tyle nie mieliśmy auta i tyle musieliśmy sobie radzić, jeżdżąc na rowerach, na hulajkach i w ogóle. A dzisiaj taka niespodzianka, mamy w końcu Caddy'ego. Przywieziono nam, pan mechanik nam przywiózł pod sam dom, a potem pana mechanika odwiozłem ja. No, ale ta impreza kosztowała nieźle. E, trzy i pół tysiąca skrzynia. Co prawda regenerowana, no ale nowa. O, Madzio idzie. Cześć.
Że z kimś rozmawiasz przez telefon. Siema.
Nie.
Co gadasz?
Mówię, mówię, że wreszcie mamy auto.
Tak. Człowiek nawet nie wie, za czym tęskni, nie?
Jezus Maria. No.
Czasami.
No bo ciężko było, mówię, prawie trzy tygodnie minęło i tyle byliśmy bez auta. Na rowerach jeździliśmy po zakupy, w plecaki żeśmy pakowali i żeśmy wozili. No niby spoko, ale tak o, mój rower padł ostatnio i wspomaganie się zepsuło w nim, więc już nie jest elektrykiem, tylko jest ciężkim złomem i bardzo ciężko się na nim jeździ. Masakra. Dzisiaj będę go naprawiać, bo mają przyjść części. Magdy hulajka też. Odmówiła posłuszeństwa. Nowa, trzy razy używana, nie włącza się. Także lipa.
Ta mała, nie ta, co zawsze pokazujemy.
No, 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 ta najmniejsza, nie? G dwa Pro. Nie wiadomo, o co chodzi. Sprawdzałem na grupie, podobno wyświetlacze padają w nich. No i trzysta wyświetlacz taki kosztuje. Masakra. No, a jeżeli chodzi o auto, e, tak jak mówiłem, pokazywałem, skrzynia nam padła. E, dziękujemy bardzo Januszowi, który nas ogląda, nasz widz. Już dwa lata temu nam mówił, jak wam padnie skrzynia, to się odezwijcie. <laughs> Jak nam padła skrzynia, to, to żeśmy od razu szukali w komentarzach, później Magda na mailu, no i Janusz nam ogarnął, no, no i Janusz nam ogarnął skrzynię, przywiózł tą skrzynię, także bardzo Ci dziękujemy.
Ja wyleczył ją. Znaleźliśmy się.
Kosztowało to trochę, nie? No ale co zrobić, no.
Trochę dużo.
Trochę dużo. Ogólnie cała ta impreza piątkę kosztowała nam, nam, nas, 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 nam.
Nas, nas, no, bolało.
No, ale zaskoczyłaś mnie, że przyszłaś tu.
<laughs> No bo ja idę do kampera po blender. <laughs>
No dobra, to ty sobie idź. To ty sobie idź, a ja wam pokażę jeszcze coś. No i tak wygląda nowa, odświeżona, wyregenerowana skrzynia. Sprzęgło też zostało wymienione, bo kupiłem sprzęgło Sasha. No razem z tym tam czymś, nie pamiętam co tam jest, taka tarcza i sprzęgło. Zaraz wam pokażę. Pan mechanik oddał mi sprzęgło. To sprzęgło chyba jeszcze jest w miarę. Tak nie wiem, ja się nie znam. Ale tak jak patrzę, to to chyba wszystko jest jeszcze spoko. Ja byłem pewien, że to sprzęgło, sprzęgło mi padło, ale sprzęgło z tego co widzę jest ok. Więc po prostu wysypały się kulki z łożysk w skrzyni biegów i te kulki wpadły no, w jedynkę, w piątkę, wsteczny, także się posypała skrzynia i to tyle dobrze, że pod samym domem. Dziękujemy bardzo Róży i Witkowi, bo Witek oczywiście pomógł w holowaniu do mechanika. Także Witek, Witek z Różą, dzięki bardzo, no bo Witek jak zawsze uratował nam tyłek. Kiedyś nas holował, to jeszcze B M ką, teraz nas holował. Mówię, do mechanika to było kawałek. No spod domu, tutaj pod bramą nam padła <laughs> skrzynia, tu o, tu o. Wyjeżdżaliśmy stąd, nie? Madzio? I nam tak je... No.
Bo głośno było.
Ale było. No i stanęło na biegu i nie chciało wybić się z biegu, nie chciało się nic. No a to wszyscy oczywiście chcą przejechać, wszyscy w nerwach. No jak tak mogę stać na drodze?
Ale, ale dało się na szczęście jakoś.
No, ale poszło. No ale mówię, kosztowało to dużo. Tak.
Ale oby, oby się już nic takiego nie popsuło drogiego.
No ja wiem, że tam jeszcze z silnikiem trzeba robić, nie? No ale...
Już nic nie mówię.
Nie znalazłam blendera.
Sprzęgło wymienione na nowe, razem z tym czymś. To też jest coś od sprzęgła. Nie, nie wiem, jak nie znam się. O Jezu, jakie to ciężkie jest. Kupiłem tej firmy Sasz. Olej kupiłem taki do skrzyni, trzy litry, bo tak mi Janusz mówił, żeby taki kupić. Nowa skrzynia, znaczy regenerowana, nowe sprzęgło. Yy, jeszcze mówił, że koło zamachowe dobrze by było wymienić. No ale to już kur... Nie ma pieniędzy, po prostu nie ma kasy na takie rzeczy już. Jesteśmy tak spłukani, musimy jechać na Hel, tam też zapłacić kasę. I, i, i. No, to tyle w temacie auta. No i kolejny problem w kamperze. Nie wiem, czy to widać. Tu jest woda. Tu jest woda. Gdzieś tutaj w tym miejscu na środku zaczęło nam przeciekać okno. I stało się to na jesień. Jak byliśmy na działce, no to, no to zaczęło nam cieknąć okno. No i od tamtej pory no, wróciliśmy do domu ładnie, pięknie na jesień, na zimę. Na zimę przykryliśmy kampera plandeką, więc suchutki, nie? Ale teraz już jest, no jesteśmy przed wyjazdem, kamper odkryty. E, właśnie padał deszcz i to taki solidny deszcz i tu jest kurna woda. Więc będę musiał wyciągnąć okno i na nowo je osadzić. Kupiłem już uszczelniacz. Także kolejna robota w kamperze. No i wszystko to się wydarzyło w tamtym roku e, na jesień.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet.
Kleik do tapet.
You're sleeping, I don't care, yeah.
Musi się dobrze rozpuścić. Będę kłaść na tą samą tapetę co jest, tylko muszę tą popodklejać, bo ona się miejscami podklejała, pożółkła. Zrobiła się taka syfiasta. No ale kleik trzeba zrobić najpierw ten, a tutaj będę na taki polimerowy kleić tą tapetę jeszcze. Bo mówię, ona się wszędzie podklejała. Dobra. No. Tu już Madzia będzie musiała mi pomóc okno wyciągnąć, żeby złapać je z drugiej strony. No i na nowo je osadzimy, uszczelnimy. Bo mówię, syfologia. Połowa zrobiona. Teraz będzie troszeczkę jaśniej. Tylko nie wiem, ona jest bardzo papierowa, ta tapeta. Nie wiem, czy jej nie polakierować. Bo jak się wybrudzi, to może być problem. No a mówię, tamta była pożółknięta, taka se już. Tak to będzie wyglądać. A potem, jak już przykleję, to wyciągnę okno.
Możesz pchać. No bo my go zakładaliśmy. A my się zawsze staramy.
Okno na nowo osadzone. Ciężko było je odkleić. Już nie chciałem pokazywać, bo za dużo leciało brzydkich słów. No zobaczymy, na ile teraz zda to egzamin. Oby do końca żywota jego albo mojego.
Już mi się nie chce tego okna kleić. Kleiliśmy jakoś dwa trzy lata temu, nie pamiętam. No ale coś się jednak zruszyło, no i, i ciekło. Kapkało. A tak kapkało, że potrafiło nakapkać nieźle. Także zrobione, osadzone.
Przygotowaniem kampera do wyjazdu zajmuje się Marek, ja tylko czasami mu tu wpadam pomóc, jak potrzebuję, bo ja mam do zrobienia ekspozycję, także to będzie bardzo krótka wzmianka o mojej pracy, bo nie ma czasu. Mało nagrywam, więc tylko, tylko żeby pokazać, jak to wygląda teraz na szybko, a potem znowu wracamy do spraw kamperowych.
Shivaya Namaha. Shivaya Namaha. Namaha.
Kupiłam taką sklejkę, ona jest jakby sklejką drugiego gatunku, jakaś taka popaletowa, czy coś takiego. I przysłali mi ją pocięte na kawałki, jakie chciałam. I tutaj są dwa arkusze takie. I tak mi się bardzo podoba ten wzór sklejki. Na pewno jej nie wykorzystam tak, jak chciałam, bo mi szkoda. Zostawię sobie, bo może coś fajnego z tego powstanie. Rzadko się zdarza, żeby deska jakaś czy płyta miała taki, taki wzór jak tutaj, więc aż szkoda by było to zamalować.
Feel it in the air tonight. Show the light of your soul. Shivaya Namaha.
Taki będzie kształt, czyli taka większa deska surfingowa. Mniej więcej proporcje ściągnięte z tych, żeby to miało ręce i nogi. Teraz muszę posklejać sklejki jedna do drugiej, bo one są bardzo cieniutkie, więc muszę zrobić taką grubszą deskę. A potem Marek mi wytnie.
My już prawie zapakowani. W tym roku bierzemy ze sobą roślinki. Już sobie przygotowałam z mojego ogródka, bo mam mnóstwo roślinek. Także to jedzie z nami na działkę, żeby nie musieć kupować. Kartoniki poukładane, żeby nam nie zarosły ścieżki. No widzicie, my mamy takie duże roślinki, więc mogłam sobie porobić sadzonki. I jak przyjedziemy teraz na działkę, mamy trzy tygodnie, żeby się zrelaksować i urządzić ogródek. Pakowanie przed wyjazdem to jest coś, co nas mega stresuje, bo musimy się spakować na kilka miesięcy. Wyjeżdżamy prawdopodobnie na minimum cztery, prawdopodobnie pięć miesięcy. Trzy tygodnie będziemy na działce, bo jest dzisiaj szóstego czerwca chyba. Więc tydzień nam czerwca odpadł, ale to dlatego, że się nie wyrobiliśmy, bo mieliśmy awarię samochodów obu. E, także musieliśmy to trochę przesunąć, ale i tak wyjeżdżamy w tym roku. Zmachana jestem, bo <laughs> nosiłam właśnie gratę, ale o tym zaraz. E, co ja chciałam powiedzieć? W tym roku wyjeżdżamy wcześniej niż po, przez poprzednie dwa lata, bo wyrobiliśmy się z pracą wcześniej. Ja od samego przyjazdu, z poprzedniego wyjazdu pracowałam i pracowałam, taki sobie wyznaczyłam grafik od dziesiątej do dwudziestej pierwszej codziennie, z wyjątkiem niedziel, gdzie pracowałam trochę mniej, bo około pięć godzin. I dzięki temu udało nam się przygotować towar na cały sezon, ogarniać sklep internetowy i wyrobić się tak, żeby jednak na tej działce móc być wcześniej. Trochę tam będzie do robienia jeszcze na działce, ale to jeśli chodzi o ekspozycję, bo ją mamy tam, więc tego nie mogliśmy nawet tutaj przygotować. Część zrobiliśmy, co pokazywałam, ale część zostało tam, więc reszta będzie do ogarnięcia na działce. Później lipiec, sierpień, Hel, a potem znowu wracamy na działkę, więc musimy się pakować zawsze na kilka miesięcy. I mnóstwo rzeczy mamy do, do wzięcia ze sobą, bo i takie rzeczy typu ciuchy, i to ciuchy letnie i dosłownie zimowe, bo w Helu potrafi być tak bardzo zimno, w tym miejscu, w którym stoimy, jest często tak, że ludzie po prostu są e, zaskoczeni, jak nas widzą, <laughs> że my tacy ubrani, a, a oni, oni wręcz spaleni słońcem, bo u nas jest cień i robi się przeciąg i dosłownie czasami się bardzo marznie i trzeba ubrać kurtkę. Ja tam na ogół jestem w lokalu, więc tak nie marznę jak Marek. No i na działce też trzeba mieć rzeczy takie bardzo, bardzo ciepłe, bo tam bywa zimno i bardzo wietrznie. Także samych ciuchów to po prostu jest tyle. Rzeczy na działkę, narzędzi na działkę, bo musimy dokończyć remont przyczepy. Tam kuchnia jest do zrobienia, elektryka, łazienka cała.
<sighs> Więc no, miałam nie gadać dużo, ale jakoś tak wyszło. Także pakujemy się z rzeczami, rzeczami do pracy, no jest tego mnóstwo. Z racji tego, że mamy całkiem zaplanowany ten czas, który będziemy na działce, to przygotowałam nawet już sobie obiadki na kilka dni. Tutaj dzisiaj gotowałam na dzień przed wyjazdem, żeby zapakować do lodówki i żeby nie musieć się y, przejmować gotowaniem na działce, bo niby trzy tygodnie powinno starczyć, ale mamy dużo rzeczy do zrobienia. Chcemy posadzić kwiatki, w ogóle całkiem ogarnąć działkę, więc liczymy na to, że nikt nam nie będzie przeszkadzał. Rosół na trzy dni mi wyszedł. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, cały gar nagotowałam i wyszedł rosół na trzy dni, więc albo będziemy jeść rosół przez trzy dni, albo zrobię jakąś inną zupkę z niego. Tak czy siak rosołek dobrze mieć. Tam jest kurczaczek w dwóch różnych wersjach, także gotować nie będzie trzeba. Wszystko zapakowane, rośliny też, więc możemy ruszać w trasę. Także do następnego odcinka.
Let's fly to the top.